Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Wapiennego i Sękowej i okolic. Już w najbliższą sobotę, 23 sierpnia 2025 roku w Amfiteatrze Wapienne Ogólnopolskie Mistrzostwa w dojeniu sztucznej krowy osób niepełnosprawnych oraz Mistrzostwa w dojeniu sztucznej krowy o Puchar Fundacji Mały Krok Wielka Siła. Tego dnia organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Wapiennego i okolic wiele atrakcji. Rozpoczęcie imprezy, mistrzostwa osoby z niepełnosprawnościami, mistrzostwa kategoria junior, zlot rowerowy, mistrzostwa kategorii senior, wręczenie nagród, koncert Pogwizdani i wiele innych atrakcji. Szczegóły na plakacie. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie <clears throat> zapraszamy wszystkich mieszkańców Wapiennego i okolic już w sobotę 23 sierpnia od godziny 14 do amfiteatru Wapienne. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.